Dzień dobry, panie Wiesławie.
Dzień dobry, panie Marku.
Dzień dobry. Dzień dobry widzom. Dwa słowa wyjaśnienia. Tą rozmowę prowadzimy w, w ramach nowego cyklu Pożegnanie z trzecią R P, a cykl jest poświęcony odpowiedzi na jedno pytanie, mianowicie w jaki sposób moglibyśmy się uwolnić od skorumpowanych, nieudolnych i niezwykle niekompetentnych elit politycznych. Po pierwsze trzeciej R P, po drugie Unii Europejskiej, też fatalnych, ale również tych czasami nas dociskających elit amerykańskich, też fatalnych i też można o nich mówić jak najgorzej. Generalnie Zachód jest spętany przez fatalne, niekompetentne, nawet czasami złodziejskie elity polityczne. I pytanie jest do pana. Pan jest znaczącym rolnikiem na Zamojszczyźnie. Czy zechciałby pan na ten temat dwa słowa powiedzieć?
No pewnie tak, bo myślę, że to zjawisko nas wszystkich dotyka, będzie dotykało coraz bardziej.
Czy mógłby pan powiedzieć, czy zechciałby pan powiedzieć, jakim gospodarstwem pan zarządza? Czy
Znaczy ja prowadzę gospodarstwo około trzystu hektarów, ale to jest, nazwijmy, wielorodzinne. Syn prowadzi gospodarstwo, córka z zięciem, także razem to jest około siedemset hektarów. Gospodarstwo z bardzo długimi tradycjami, no nie takie duże jak dzisiaj, bo od tysiąc siedemset osiemdziesiątego piątego roku przeżyliśmy już różne perypetie, historie i róż, różnych tych od, od Napoleona, z którym dwóch moich kuzynów poszło pod Moskwę i nie wróciło, przez cara, przez Stalina i temu podobnych.
różnych niekompetentnych władców? Tak. Aha.
Także dzisiejsze czasy to jeszcze są miękkie czasy, można powiedzieć.
Czyli nie, nie takie cuda jak dzisiejszych tych,
I przeżywaliśmy.
tak, ro, rozmaitych. Jak by pan ocenił w tej chwili kondycję polskiego rolnictwa?
Proszę pana, no jest, ona sama sobie byłaby dobra, gdyby nie ten czynnik zewnętrzny. My jesteśmy uwikłani z jednej strony W system nakazowo-rozdzielczy, nazwijmy to całkowity brak liberalizacji, a z drugiej strony musimy konkurować z globalną gospodarką, która jest no, znowu odwrotnie, jest liberalną, może aż zanadto. I, i, i w te, jeśli pracujemy i konkurujemy w dwóch prędkościach, to nie damy rady. Zresztą to nie tylko rolnictwo, ale cały przemysł, jak popatrzymy, europejski i, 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 i rolnictwo tak samo europejskie, jak i polskie. My nie mamy szans. My jesteśmy dzisiaj jako Europa, jako Polska bogatymi bankrutami, tak bym to nazwał.
Czy problemy polskiego przemysłu azotowego są już widoczne w polskim rolnictwie, czy dopiero będą?
To znaczy one, one są, one, one na tym zarobi znowu jakiś tam iluś ludzi, którzy będą sprowadzali, którzy będą bujali, nazwijmy to kolokwialnie, rynkiem nawozów. I widzimy też, że, że brak zarządzania zdroworozsądkowego tylko zza biurka źle się skończył, no bo to, co było przez ostatnie co najmniej cztery lata już od wybuchu wojny na, na Ukrainie, to ręczne sterowanie doprowadziło do tego, że, że nasze, można powiedzieć, że perła, jedna z pereł w koronie dzisiaj jest bankrutem. No i, i, i to się nie stało przez to, że ci ludzie byli leniwi, nie pracowali, nie byli twórczy, tylko to się stało przez złe zarządzanie.
Na ile pańskim zdaniem to złe zarządzanie wynika z piramidalnej głupoty polityków trzeciej R P, a na ile z nacisku z tak, ze strony tak zwanej Unii, czy też ze strony globalistów?
No to jest, to jest, no myślę, to jest pół na pół, bo dzisiaj stawianie jakichś tam wygórowanych norm, które nic nie dają, i, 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 ale tutaj to jeszcze to jest, to jest mniej, ale, ale to zarządzanie, które było i, i sprzedawanie, gdzie, gdzie Orlen sprzedawał gaz do zakładów azotowych i mówiono, że, że tak musi być i te ceny muszą takie być, no to zarabiał Orlen, nie zarabiał zakłady azotowe. I, i, i odbiło się później nadmierne wygórowanie cen dla rolników, bo te ceny były niebotyczne, bo ten stosunek tej, tej przysłowiowej saletry azotowej, amonowej do zboża to był zawsze jak jeden do półtora, za, za sto pięćdziesiąt kilo zboża można było kupić sto kilo saletry.
Mhm. Mhm.
Dzisiaj, dzisiaj to jest razy dwa, a, a jeszcze rok temu było razy trzy. Przecież ten, to, to było całkowicie zachwiany stosunek.
Mhm.
Na, nasza siła nabywcza spadła praktycznie trzykrotnie.
A pańskim zdaniem, tak od razu nasuwa się takie proste pytanie, czy to wynikało z głupoty Orlenu, w tym wypadku Obajtka zarządzających Orlenem i głupoty polityków PiSu, czy z głupoty polityków Platformy, czy jednak była to zorganizowana akcja i wynikająca z presji zewnętrznej?
To znaczy, tutaj bym nie upatrywał pre, presji zewnętrznej, dlatego że, że były takie te ruchy cenowe gazu, ale, ale tu bym nie tyle upatrywał jakiejś tam spiskowej teorii dziejów świata, tylko e, głupoty naszych elit, które, które doprowadziły no, do tej sytuacji, jaką dzisiaj, dzisiaj mamy. I, i gospodarka powinna się rządzić swoimi prawami, a, a państwo powinno stać na, nad działami strategicznymi, bo jeszcze parę lat temu można było mówić, że to jest nadużycie czy, czy, czy przewymiarowane mówienie o bezpieczeństwie żywnościowym. Dzisiaj już, już widzimy przy tych zmianach, ja nie wnikam te zmiany klimatyczne, z jakiego powodu one są, czy one są, tylko ja widzę samo zjawisko, a szczególnie rolnicy to widzą. I, i, I dzisiaj powinno być rolnictwo całkowicie inaczej postrzegane, a, a nie jest. I na rolnictwie można by było dobrze zarobić, ale nie wiem, komu zależy na tym, żeby to szło kulawo, tak powiem.
Aha, aha. Czy zapoznawał się pan kiedykolwiek z wypowiedziami globalistów, czy takich prominentnych globalistów, którzy zapowiadali zorganizowanie kryzysu żywnościowego w Europie? No i de facto zbliżamy się do tego kryzysu.
Na wszelkich kryzysach i na wojnach, już nawet Wokulski na wojnie zarabiał.
Zarabiał.
Na wojnie i na kryzysach bardzo wąska grupa ludzi bardzo dobrze zarabia.
Aha.
I im bardziej rozbujają ten statek czy tą łódkę, tym więcej zarobią. I, i, i to jest przykre, bo można by było zrobić to spokojnie, ale nie, robi się burzę, bo na burzy się, na, na kowidzie się już teraz widzimy, jak się fajnie zarabiało, na wojnie w Ukrainie się fajnie zarabia. No na, na wszystkim można zarobić, tylko trzeba stworzyć problem, a potem bohatersko rozwiązywać.
Dokładnie. A no właśnie. A no, a no właśnie. Czy wśród tych tworzących problem, czyli bujających tym statkiem, są również Polacy,
No na pewno są, no bo proszę pana, to się zaczyna gdzieś tam od, od sfery globalnej, zaczyna na gminnej. No, w każdej tej jest parę osób, które odcinają kupony.
które na tym zarabiają?
No, no, no to tak jest. No, są rekiny, są i płotki.
Dokładnie. Czy widziałby pan rozwiązanie tej sytuacji w ramach dzisiejszego systemu trzeciej R P?
Wie pan, no, no, tego się nie da zrobić, tylko ja dalej no, z uporem maniaka mówię, że to trzeba zmienić całą Europę. Już o świecie, bo to jest utopia, nie wiem, czy to się da radę, ale, ale Europę. No, na, na, na gdzieś tam w Europie Polskę, tylko że te elity są już tak przesiąknięte i tak e, pewne swego, że, że się nie da. No, no, to nie jest takie proste.
A jeżeli na przykład w Europie Zachodniej wystąpi kryzys, załamanie i nagle się okaże, że ten ośrodek europejski przestaje być szkodliwy, bo znalazł się aż tak szkodliwy, bo znalazł się w gigantycznym kryzysie. To co pańskim zdaniem zrobią te pseudoelity trzeciej R P?
Ja cały czas powtarzam jedno, że to nie wygra jakaś tam ta, ta grupa czy, czy, czy społeczność, która będzie po nich, tylko przegrają te elity. To te elity przegrywają i to widzimy namacalnie. Na każdym kroku przegrywają, przegrywają. I no, kiedyś będą musiały odejść, bo po prostu społeczeństwo nie wytrzyma.
Nie wytrzyma.
Nie wytrzyma. Widzimy nawet te ruchy, które były w zimie na wiosnę.
Tak.
Przecież to nie, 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 nie jeden, dwóch, pięciu rolników, tylko to protestowała cała Europa. No i kto to protestował? Ludzie niewysłuchani. No, no zawsze jeśli się nie słucha społeczeństwa, jak społeczeństwo ma już, powiem brzydko, odruch wymiotny, no to już się dłużej nie da i, i, i trzeba społeczeństwa posłuchać, a jak nie, no przegrają.
Tak. Tak. Hasło Żurawlew.
Żurawlów.
Żurawlów, przepraszam. Pan był organizatorem.
No jednych współorganizatorów.
Aha. Proszę opowiedzieć tę historię.
No, no proszę Państwa, no, głupota ludzka nie ma granic. Na największym zbiorniku wody pitnej w Polsce z pełną do, do, dokumentacją hydrologiczną, numer czterysta pięć, czterysta sześć, czterysta siedem, na obrzeżu mapy jest Nałęczow, Nałęczów i Nałęczowianka.
Hasło Żurawlów. Czy mógłby pan tą historię opowiedzieć?
No cóż, zmarnowane cztery lata, cztery lata wojowania się z głupotą, z, z niekompetencją władz i chyba ja wiem, z ignorancją, to, i to jest tak najdelikatniej powiedziane, jak, jak mogę. Proszę pana, jeśli Polska ma wodę na poziomie Egiptu, czy Hiszpanii, Portugalii. Te, I tylko dzięki temu, że mamy trochę chłodniejszy klimat, to jeszcze jako tako wystarcza, to największym skarbem są zasoby wody, a nie szukanie na tej wody, na tej wodzie gazu. Druga sprawa, Polska na wodzie głębinowej.
Dodajmy na wodzie głębinowej.
Ta woda to nie jest, nie powinna być używana do celów przemysłowych, do, do celów rolniczych, tylko do celów bytowych i to jest woda nie tylko dla nas, ale dla następnych pokoleń. I to jest ta czysta woda źródlana, nazwijmy, która powinna, władze powinny być strażnikiem tej, tej, tej wody, a nie tym, który, no, destruktorem, kto niszczy. I tu się...
Dodaj, dodajmy jeszcze, że z tej wody korzysta między innymi producent tej wody Nałęczowianka.
Tak, i to jest, to jest na, na skraju właśnie, na skraju tego zbior, jednego ze zbiorników u, umiejscowiona jest rozlewnia wody Nałęczowianka, Cisowianka. No, kto pije, to wie, że to jest dobra woda i pytam, czy warte są biznes i zarobek jakiegoś tam globalnego koncernu stawiane przeciwko społeczeństwu. I to nie przeciwko jednej wsi, gminie, powiatowi, tylko całej Polsce.
Tak.
To są największe zbiorniki wody i praktycznie jedyne takie w Polsce. I one powinny być pod szczególnym nadzorem i tutaj widzimy całkowite dyletanctwo naszych władz. Ja myślę, że to jest głupota, to jest tak za mało powiedziane, bo to jest nieuctwo i niewiedza. I teraz jeśli jestem, tak, ja wiem, czy Tuska, to, to, to jedna i druga, to nie było Tuska, to, to było więcej PiSu jak, jak Platformy, ale to jest...
Czyli słynne nieuctwo Tuska. No ale tak hasłowo. Jedna i druga strona, ja wiem, bo to jest po każdej stronie. Jasne.
Trzeba mówić, że to nie ostatnie osiem, tylko ostatnie szesnaście lat, o tak nazwijmy.
Czy udało się tę wojnę wygrać o żurawnie?
Wojnę udało się wygrać. Wojnę pomagała nam praktycznie cała Europa, jak nie, jak nie świat. Ale czy elity to zrozumiały? Wątpię. I teraz, jeśli jestem mężem stanu, poważnym, no to staram się, wiadomo, że, że nie jestem alfą i omegą, dobieram sobie ludzi, naukowców, autorytety, ale szczere, ale te, które mówią tak, jak, jak, jaka jest rzeczywistość, rzeczywistość i potrafią zdefiniować tą rzeczywistość, a nie ludzi, którzy patrzą jednemu czy drugiemu premierowi w oczy i mówią to, co on chce usłyszeć. No bo dzisiaj nauka do tego się sprowadza. Było przecież, widzieliśmy kwiat polskiej nauki, którzy mówili, że to nic nie szkodzi.
No właśnie.
I, i tu jest problem, że, że każdy powinien być autonomiczny, a już świat nauki to powinien mówić tylko to, co jest namacalne.
Z pańskiej perspektywy, na ile skorumpowany jest świat nauki trzeciej R P?
A jak ja, jak ja patrzę, to dzisiaj można wszystko, można mieć dwie, te, dwie teorie no, sprzeczne i które są, jedna i druga jest porządnie obroniona. I, i pytam, to
Czyli połowa jest skorumpowana, połowa jest nieskorumpowana.
ja wiem, czy no połowa, tylko tej połowie nieskorumpowanej, nazwijmy, yy, brakuje odwagi, no, nabiału w spodniach.
A no właśnie. A no właśnie.
Brakuje nabiału w spodniach, żeby powiedzieć albo napisać list otwarty, że to tak nie jest i to y, takie y, potulność, mówienie, że, że aby pensyjka, a tam niech się dzieje co chce, powoduje to, że mamy to, co mamy.
Tak. A no właśnie. Co pan sądzi o tak zwanych ekologach trzeciej R P? No bo pan się z tym towarzystwem styka, podejrzewam czasami.
Tykam, lubię fajni ludzie, tylko oderwani od rzeczywistości. I oni mogliby w społeczeństwie, w kraju, czy tam w Europie, czy na świecie odgrywać bardzo istotną rolę, bo, bo to jest potrzebny jakiś ruch, który byłby tym strażnikiem. No ale jeśli mylimy Izbę Lordów z Izbą Wytrzeźwień i robimy takie rzeczy, które, które tylko przynoszą ekologom no, więcej strat i, i tracenia autorytetu niż, niż pożytku, no to no, no pytam, co zmieniło albo poprawiło oblanie syrenki? To już tylko jako takie zobrazowanie czerwoną farbą, przecież to nic nie zmieniło.
No tak.
Te, co to za to Neandertalczyk by się nawet te, tak nie zachował, bo to nic nie zmienia. A problem jest, problemy są prawdziwe, te problemy są, trzeba rozwiązywać, ale to trzeba porządnie wyartykułować, co my chcemy zmienić, a nie tylko pod kamerę pójść i, i krzyczeć, że my chcemy zmian, ale to trzeba wyartykułować od kogo, co chcemy i jak to zrobić, a nie dochodzi do tego, że w, w dwutysięcznym roku była taka bardzo ciekawe, ciekawe zjawisko, gdzie rektor Uniwersytetu Warszawskiego, długoletni kierownik katedry biotechnologii, przegra, przegrał w mediach z... Wytnie pan. Przegrał, Jezu, przegrał z celebrytami, bo celebryci wiedzieli lepiej. Pani, która goły tyłek pokazywała mi, prezydentowi, wiedziała lepiej niż rektor uczelni. No to pytam, gdzie my jesteśmy.
Mhm.
Gdzie my, kto, kto, no ja, ja rozumiem, że można mieć jakieś tam, no, być niezadowolony z dzisiejszych elit naukowych, ale Nie wszyscy są źli i, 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 i jest część, i to chyba duża, zdroworozsądkowych, tylko bojących się. No tak zostało stworzone społeczeństwo.
Że jest wystraszony.
Tak.
W czym widziałby pan nadzieję, gdyby rolnicy pytali pana, na co możemy liczyć, na co możemy czekać?
Liczyć możemy tylko na siebie. Nie jak umiesz liczyć, licz na siebie, bo jak ja widzę, to jest tylko spychanie, spychanie, spychologia, spychologia, a nic się nie dzieje, bo liczy się tylko jedno, żeby sobie nie popsuć słupków.
Czy rolnicy się boją?
To znaczy część rolników się boją, wszyscy, się, wszyscy rolnicy się boją, bo ta przyszłość jest niepewna. Można powiedzieć, że im jest gorzej, tym jest lepiej, bo my jeszcze my w, w, mieszkamy, jesteśmy w takiej szerokości geograficznej, że te zmiany klimatyczne nas aż tak nie, nie dotykają, ale jak popatrzymy dzisiaj na Ukrainie, gdzie zbierają połowę, bo akurat są żniwa kukurydziane, połowę tego, co zbierali na czarnoziemiach, gdzie ja podpisuję kontrakt na Węgry, którzy w Europie byli, no mały kraj, ale, ale, ale kukurydzy uprawiali bardzo dużo i byli jednym z liderów w produkcji. Ja dzisiaj na Węgry wysyłam kukurydzę, to tak jakby wiadrem do studni wodę lał. To widzimy, że te zmiany są. I czy się boimy? Boimy się ludzkiej głupoty, bo ja mogę przewidzieć jakieś zmiany, już tak się, no ale nie ma innego określenia, klimatyczne. Mogę wszystko przewidzieć, mogę ceny jeszcze przewidzieć na, na, na rynkach, na giełdach światowych, ale to, co zrobią politycy, tego nie przewidzę. Tu jest największy problem.
Co, co, co? Okej. Co zrobić, żeby tej głupoty w trzeciej R P było mniej, pańskim zdaniem?
Nie wiem, czy to się da ograniczyć, ale yy, gdzieś to, to w tej ekonomii politycznej to dwa dodać dwa to powinno być tylko cztery. I co zrobić? No, powinni krajem zarządzać ludzie, którzy mają jakiekolwiek doświadczenie. Ja tu w kuluarach mówiliśmy, czy pan by chciał, czy ja bym chciał, czy ktokolwiek być operowanym przez kogoś, kto nigdy nie operował, nawet żeby miał tytuł naukowy.
Mhm.
I najlepszym zobrazowaniem to jest e, taka sytuacja gdzieś tam z początku lat dziewięćdziesiątych, gdzie jeden z wiceministrów e, Ministerstwa Finansów w wypowiedzi dla dziennikarza zapytany, jaka była jego największa operacja finansowa przed objęciem teki ministra, powiedział, że największą operacją, jaką do tej pory przeprowadził, to był zakup malucha na giełdzie.
Mhm. A no właśnie. O.
No i to jest, to jest, daje, ob-, daje, daje obraz.
Wy, wy, wymiar, wymiar problemu.
No ale to jest,
Ale nie sądzi pan, że to jest robione celowo? No bo to trudno aż uwierzyć, żeby ludzie głupi sami siebie tak wysoko wy, wywindowali w tej hierarchii społecznej.
no proszę pana, najważniejsze są słupki. I kiedyś notowania były pokazywane przed wyborami, a dzisiaj dwa razy sondażownia, a dzisiaj dwa razy w tygodniu.
No tak, ale sondażownia, ale sondażowniami się zarządza. No przecież właściciele sondażowni i właściciele mediów to jest to samo.
No, no zgoda, ale jest pytanie, ale jest pytanie, dlaczego się publikuje całe cztery lata na okrągło?
No ale po to, żeby sterować opinią.
No, zgoda, ale, ale, ale i każdy pokazuje swoje i każdy wygrywa.
No bo jest to sterowane.
No właśnie. No i, i
W ten sposób steruje się świadomością mas.
no tak, i, i dlatego tym masom trudno cokolwiek zmienić.
To zapytam inaczej. Czy jeżeli rolnicy będą zalewani dalej przez te tony głupoty albo megatony głupoty, czy rolnicy w końcu się zbuntują?
No oni już chyba pokazali taki papierek lachmusowy, to już był u tej ostatniej zimy. I ileś czasu będziemy przyciskani, przyciskani, w końcu no, nie wytrzymają, ale, ale ja myślę, że to powinno się włączyć całe społeczeństwo, bo to parę lat temu można było mówić, że to jest tylko problem rolników. Dzisiaj to jest problem całego, i czy będzie problem całego społeczeństwa. I niedługo, no nie chcę być złym prorokiem, ale ja, ja siedzę głęboko na wsi, widzę jak to, jak to jest i, i, i że, że my mamy cały czas te takie duże zmienności pogodowe, że, że tej żywności zacznie brakować i nie będzie się pytać nikt, za ile kupi, czy tylko w ogóle kupi. I ta żywność będzie dostępna, tylko będą miały elity.
Dokładnie.
I, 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 i powinni wszyscy zadbać o to, żeby ta żywność była ogólnodostępna, w pełni odżywcza, bezpieczna. I to jest rola państwa, żeby zadbać, no stety czy niestety, o swoje. No trochę tego,
No tak, ale jeżeli państwo jest zarządzane przez ludzi głupich, no to odpowiedzialność przesuwa się na społeczeństwo.
no, no tak, bo no, egoizm, eg, egoizm to jest bardzo zła cecha, ale trochę tego egoizmu narodowego powinno być, żebyśmy przetrwali.
No bo trudno oczekiwać mądrości od ludzi głupich.
To jest jedna rzecz, a druga rzecz jest taka, że na tym po prostu można bardzo dobrze zarobić.
Dokładnie.
Przez ileś lat Wojny trwały na, na, tam, gdzie była ropa i demokrację wprowadzano tam, gdzie była ropa. Dzisiaj się zaczyna demokrację wprowadzać tam, gdzie jest żywność.
Żywność. Dokładnie.
Gdzie jest żywność. I, i, i my byśmy mogli dobrze na tym zarobić. I jak mamy, będziemy mieli nadprodukcję, to możemy na tej nadprodukcji zarobić, ale jak przyjdzie krytyczny rok, to będziemy mieli pełne zaopatrzenie dla siebie. A my robimy co?
Dokładnie.
Ano, jak najbardziej osłabiamy swoje rolnictwo.
No tak, ale to robią...
Tylko kosztem, dla kogo my to robimy?
Znaczy my nie, to, to no, ale tak, ale tu będę precyzyjny, to nie my to robimy, tylko ci głupi, którzy zarządzają trzecią R P. Ale robią to oczywiście na zlecenie innych głupich, którzy zarządzają światowym globalizmem. Ja tylko powiem tak, no puentując bardzo dobre zdanie, mianowicie, że całe społeczeństwo powinno się zainteresować problemami polskiego rolnictwa, no to właśnie po to robimy tę audycję. Chciałem bardzo panu podziękować za, za tą rozmowę, właśnie po to, żeby społeczeństwo włączyło się do tych problemów, które za chwilę będzie miało całe rolnictwo.
No, jest, no niestety i to całe rolnictwo i społeczeństwo. I lepiej mieć pełną spiżarnię niż pustą.
Niż pusto. Bardzo, bardzo dziękuję. Dziękuję panu.
Dziękuję.